Cześć, witam Cię na moim kanale. Właśnie wybieram się na, jako obserwator na półmaraton, bo niedaleko mnie zaraz jest organizowany taki event, dwadzieścia jeden kilometrów, dużo aktywnych osób w jednym miejscu, więc idę obserwować innych ludzi, kibicować im w tych zmaganiach, bo dwadzieścia jeden kilometrów to jest nie lada wyczyn. Sama wiem, sama to przeżywałam, więc gratuluję w ogóle wszystkim, którzy się zdecydowali na to, żeby uczestniczyć, a my właśnie jedziemy zobaczyć, co tam się dzieje, bo to jest dziesięciolecie tego wydarzenia tutaj niedaleko mnie, więc będzie taka, coś myślę, duża celebracja. Idziemy! No. Gotowa. <laughs> Uuu. So cold! Jest super zimno. Szczególnie jak się jedzie jeszcze <laughs> na rowerze i tak wieje. Mega, mega zimno. Nie wiem, czy mnie widać, bo mam takie ustawienie, ale właśnie jestem przy półmaratonie i właśnie tutaj są jedni z pierwszych osób, które właśnie przebiegają. Rozpoczęło się to półtora godziny temu, więc półmaraton zawsze trwa trochę. To jest niesamowite. To jest po prostu niesamowite, jakie tutaj są emocje i, i jak to się odczuwa nawet jako obserwator, a co dopiero bycie uczestnikiem, więc no <laughs> zawsze jak tutaj jestem, obiecuję sobie, że się przygotuję, a potem jakoś tak hmm, motywacja spada. Nie wiem, o co chodzi z tym półmaratonem. <laughs> Może moje pierwsze wrażenie z półmaratonu po prostu jest takie jakieś wow, wow. <laughs> Kocham te emocje. No nic, ja dalej z uczestnikami tutaj jestem, mocno kibicuję, <laughs> jak się tylko da, bo wiem, że to jest hard work, przebiegnięcie takiego półmaratonu. Ale zawsze są takie emocje na tych wydarzeniach, to jest po prostu unbelievable i w ogóle jest tak przepięknie jesiennie i słonecznie i pogoda jest tak przecudowna, że aż się chce tutaj być. Ja mam aż ochotę wskoczyć teraz na te ostatnie pięć kilometrów i po prostu się przebiec i powiedzieć, nie, skończyłam półmaraton. Ach, no ale okej. Muszę sobie obiecać, że next time. <laughs> Może nie będę obiecywać. Oh my gosh, ale chciałabym jeszcze raz spróbować w półmaratonie wystąpić i zobaczyć, czy to faktycznie nie jest dla mnie. Chyba trzeba spróbować raz jeszcze.
Magdalena as well.
Another one that you can drink. Yeah, yeah, good. I think Laura's just finished as an egg by you there. For the line. Do you see the finish line?
Don't forget to get your medals from the uh, First Ealing North. And
ninety-one different running clubs represented over our ten years doing the Ealing Half Marathon.
Co my tutaj mamy? Jakieś rzeczy barbecue, typowo mięsne. Mamy kawiarenkę z jakimiś ciasteczkami i wiele, wiele innych.
Thomas, congratulations. Successfully.
Mijają dwie godziny od wyruszenia, od startu i ja bym była mniej więcej gdzieś właśnie, teraz już bym się zbliżała do końca, maksymalnie dwie i pół godziny, taki miałam czas ostatnio. Więc zapewne bym gdzieś teraz kończyła.
Jerry.
I can't, I can't hear Phoebe and Romilly either. Właśnie wychodzę z tej strefy, gdzie jest zakończenie. Pełno tutaj zmęczonych biegaczy, ale nie ma się co dziwić, dwadzieścia jeden kilometrów to jest konkretny dystans. Gratuluję wszystkim, którzy biegają takie dystanse. Półmaratony, maratony i tak dalej, i tak dalej. Wow. Congratulations, guys! E, fajnie tutaj być, to po pierwsze, być w otoczeniu właśnie mm, fajnych, pozytywnych ludzi, widzieć ten wysiłek i to wszystko to, co się dzieje, to jest naprawdę wow, wow, wow. Um, I chcę wam powiedzieć coś o wytrwałości, bo bycie wytrwałym y, to w sumie <laughs> nie jest taka trudna sprawa. Najważniejsza jest pierwsze co to motywacja. Jak się zmotywujesz do działania, to wtedy um, zaczynasz po prostu coś robić w tym kierunku osiągnięcia swojego celu. Ale potem, co najważniejsze, aby to kontynuować, to potrzebna jest dyscyplina. I dyscyplina jest niczym innym jak wydanie sobie rozkazu i podążanie za tym rozkazem. Więc jeżeli chcecie wytrwać w jakimś postanowieniu, oczywiście takim realnym postanowieniu, bo czasem po prostu, jakby to powiedzieć, też nie jesteśmy w stanie przekroczyć pewnych rzeczy fizycznych i tak dalej. Też musimy mierzyć siły na zamiary, ale trzeba pamiętać, że wszystko jest możliwe tak naprawdę w naszym świecie. Możemy osiągnąć wszystko, możemy osiągnąć to, co sobie po prostu założyliśmy. Jeżeli chcemy wytrwać w czymś, musimy naprawdę tego bardzo, bardzo chcieć. I jeżeli czegoś naprawdę chcemy, to zrobimy wszystko, aby to osiągnąć. Jeżeli czegoś po prostu nie chcemy, albo na przykład fajnie by było w czymś uczestniczyć, ale tak naprawdę tego nie chcemy, to po prostu um, jest tak, jak jest. Tak jak ja na przykład chciałoby się uczestniczyć w tym wydarzeniu, przebiec to, a z drugiej strony Patrząc na to, jak reagują moje kolana, jak reaguje moje ciało na bardzo długie dystanse, to wiem, żebym potem cierpiała, musiałabym się naprawdę mega mocno przygotować. Myślę, że predyspozycje ciała też są ważne. Aczkolwiek, tak jak mówię, dobre przygotowanie sprawia, że wtedy można tak naprawdę wszystko. Więc jeżeli chcemy osiągać, to po prostu musimy się do pewnych rzeczy przygotować. Jeżeli chcesz na przykład rzucić pracę, musisz się do tego przygotować. Na przykład rok wcześniej zrobić tak, że um, mówisz, że poświęcasz to i tamto, żeby na przykład odłożyć jak największą ilość pieniędzy, aby jak rzucisz pracę, mieć na przykład kilka miesięcy dla siebie, czy na przykład kilka miesięcy takich, żeby na spokojnie sobie czegoś szukać, czegoś, co chcesz, co lubisz, co kochasz, żeby nie być pod presją. Do wszystkiego można się przygotować, do tak naprawdę każdej czynności, założenie własnego biznesu, właśnie aktywność fizyczna, czy znalezienie nowej pracy, czy ogólnie jak, jakiekolwiek masz marzenia, można się po prostu do tego wcześniej przygotować i myślę, że tylko wtedy to ma jakikolwiek sens. Ja teraz idę na kawkę, kupić sobie coś i będę się dzisiaj tak chillować. Fajny dzień. Lubię tak wcześnie wstawać i robić, robić. Także idziemy. Patrząc teraz na ostatnich uczestników, widać, że walka nie jest między um, ciałem i tym, jak jest wytrenowane, tylko w tym, co ma się w głowie. Czyli to jest po prostu walka między twoimi ograniczeniami. Tylko tyle. Widać, że to już są ostatnie chwile tego maratonu, półmaratonu. Dają z siebie wszystko. Niesamowite. Jesteśmy kimś więcej niż nasze ciała i ograniczenia. Jesteśmy tym, kim chcemy być. Wielkie gratulacje dla wszystkich uczestników. O, a tutaj jest mój rowerek przyczepiony do drzewka. <laughs> W taki sposób znalazłam. I jedziemy w drogę. Wszystko jest pięknie, pięknie, ładnie.
We, we rationalize, we give, we, we combine quantum physics.
Bardzo lubię słuchać Joe Dispenza, czytać jego książki. No, a ja już tutaj gotowa na dalsze podróże. Teraz jadę po prostu na taki jesienny, na jesienną przejażdżkę i będę szukała też takiej fajnej małej dyni, żeby sobie zrobić właśnie zupę krem z dyni, bo już jest typowo jesiennie. Także um, wprowadzenie takich ciepłych dyniowych posiłków jest teraz idealnym <laughs> sposobem na to, by się rozgrzać, szczególnie jak się przyjeżdża właśnie z takiej przejażdżki. Taka ciepła, lekko pikantna zupa krem z dyni będzie ah, idealna.
Takiego grzybka znalazłam, właśnie go wykopałam. Z chęcią bym go wzięła, gdybym wiedziała, co to jest i znała się na grzybach. No ale nie wezmę. <laughs> O wow, tych grzybów tutaj jest więcej. One tak sobie rosną. I wystarczy, że je się wyciągnie. Co to jest? O kurczę. Ale fajne. Patrzcie, ile tutaj jest wyciągniętych już takich grzybów. Tak jakby ktoś je wyciągnął, ale też się bał wziąć. Wyglądają, wyglądają na jadalne. No ale wiecie, wiecie, jak człowiek się nie zna. Jak się znacie, to powiedzcie mi, co to są za grzyby. Ale fajna sprawa, że tak w parku, zaraz obok domów, rosną sobie grzybki. Rower pozostawiony, a ja idę do mojego ulubionego sklepu kupić sobie coś dobrego. I wezmę sobie czekoladę, która ma w środku wypełnienie z masła orzechowego. Także super. Oczywiście jest bez cukru.
Shine on me, shine on me. Shine on me, shine on me. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help. All I'm asking for is just some space and some time. Then I'll be alright. I've been having thoughts in my mind I can't get out. Tell me things I can't say myself from you and nobody else. Everything is out of my sight. This is all so new to me. I can do it all in your way. Say all the things.